Dzień dobry, witam serdecznie w drugim odcinku z serii Archiwum Palet i wracamy dzisiejszego dnia do przepięknej palety od The Dots C'est la vie. W dużym skrócie, jeżeli ktoś nie zna zasad, wraz z Igą Pawlak na swoje kanały pod koniec miesiąca wrzucamy kilka makijaży z wybraną paletą, na którą możecie głosować w karcie społeczności. Jeżeli oglądaliście mój ranking palet ubiegłego roku, to widzieliście, że ta paleta zajęła drugie miejsce, co oczywiście oznacza, że bardzo mi się podoba i powiem Wam, że to jest jedna z nie tyle z moich ulubionych palet tamtego roku, ale ogólnie wszystkich, jakie miałam i jakie mam w swojej kolekcji. Ona jest naprawdę fantastyczna, uwielbiam jakość tych cieni i wiem, że wiele z Was również, wiele z Was ją ma, więc jeżeli macie ochotę pokazać swoje makijaże wykonane właśnie tą paletką, to wrzucajcie zdjęcia na Instagrama z dokładnie tym hashtagiem. Szczegóły o tej palecie oczywiście były zawarte w mojej recenzji, więc gdzieś tutaj u góry, jak i w opisie na dole macie podlinkowany ten film, a w bardzo dużym skrócie jest to polska marka produkująca w Polsce z fantastyczną jakością. Zachwycałam się też ich stroną internetową i tym, jak te wszystkie cienie są opisane, bo faktycznie jak mamy chłodne tony, to na stronie jest to zaznaczone, że to są chłodne tony. Nie ma czegoś takiego, że na swatchach cień wydaje nam się, bo ja wiem, pomarańczowy, w opisie macie chłodki, a przychodzi w ogóle zupełnie inny. Nie, tu się wszystko zgadza z tym, co jest na stronie, to mi się też bardzo podoba. No i sama ta historia kolorystyczna jest absolutnie obłędna. Mamy coś chłodnego, coś kolorowego, więc nie będę przedłużała, chodźcie do swatchy. Paleta jest magnetyczna, z tyłu posiada dziurki do wyjęcia cieni. Jest niestety obecnie na wyprzedaży ze względu na krótki termin ważności. Duże, dobrej jakości lusterko, bardzo ładne wykonanie. Kolorystyka palety obłędna, doskonała. Jeżeli wydaje Wam się jakaś brudna, ciemna, to poczekajcie na swatche. Jak to jest fantastycznie skomponowane. Maty są bardzo kremowe, przyjemne, mocno napigmentowane, dobrze się swatchują, jak i pracują fantastycznie na oku. Bez problemu się ze sobą łączą, rozblendowują. Ogólnie nie mam z nimi żadnego problemu, poza tym, że te pastele mogą delikatnie ciemnieć na oku, jeżeli nie podbijacie ich białą bazą. Błyski są absolutnie przepiękne, większość na poziomie ultrapereł. cztery z pięciu zawierają niebieskie drobiny, co bardzo mi się podoba. Peaceful jest tak przepiękny, że w żadnej innej marce nie mam drugiego takiego cienia. Paleta może wydawać się dosyć ciemna, ale nic mylnego, spójrzcie na swatche. Mamy maty w odcieniu przepięknej, brudnej szmaty do podłogi, ale również obłędne kolory. Pastelowa zieleń, niebiesko-fiolety, bardzo trudna śliwa czy czerwień. Kocham tę paletę i póki jest, to oczywiście mogę Wam polecić. Szybciutko dogrywam, bo jedna z Was mnie pytała, jaki rozmiar mają te wypraski. Więc proszę Państwa, jestem przygotowana, mam metrówkę, one mają dwa i pół.
na dwa i pół. Są symetryczne, o tak Wam pokażę. Cała paleta ma ponad trzydzieści gramów, więc to wychodzi ponad średnio dwa gramy za cień. Zmierzyłam jeszcze na szybko Glam Shop dla porównania i one są takiej samej wielkości. Po prostu tu mamy kwadrat, a tutaj koło, natomiast rozmiar jest ten sam. Myślę, że to na oko również widać.
Lecimy z pierwszym makijażem. Jako że mam katar, to notorycznie gdzieś tam sobie wycieram podkład, plus jest to mój drugi makijaż tego dnia. Jeżeli gdzieś mam podkład rozwarstwiony, ściastkowany, nie przejmujcie się tym zupełnie. Zaczynamy od tego najjaśniejszego odcienia, takiego błękitno-przybrudzonego. Jeżeli będzie zbyt brudny, to po prostu go podbiję bazą z Pilui. Mam po prostu pewien plan i chciałabym go zrealizować. <laughs> Zobaczymy, czy to będzie dobrze wyglądać. Oczywiście nakładam go obficie ponad ruchomą powiekę. No, piękny odcień. Coś mi za ciemno było, zapomniałam zapalić lampy i nakładam oczywiście czarny. Już pewnie się domyślacie, co za makijaż chcę zrobić. Czy Wy widzicie intensywność tej czerni? Minimalnie osypał mi się pod okiem, więc za chwileczkę to sprzątnę. Pakuję jeszcze więcej. I zastanawiam się, czy to wszystko rozblendować po prostu tym jasnym. Ale chyba dołożę jeszcze tego ciemniejszego, czyli po prostu odcienia Friendly. Może nie aż tyle. Ale o, właśnie. Na granicy. Powiem Wam, że te cienie pracują naprawdę bardzo prosto, bo nawet jak nałożycie go dużo, to wystarczy dobrze rozblendować. Nakładam jeszcze więcej. I znowu zaczyna powstawać jakiś taki burzowy klimat. Mm, podoba mi się. I podoba mi się to, jak ta paleta jest uniwersalna. Ile daje możliwości. Och, nie tylko w takich mocnych, ciemnych makijażach, ale co by nie było, ja takie najbardziej lubię, więc najczęściej się pojawiają na kanale, bo myślę, że po prostu zwykłe dzienniaczki to wy potraficie zrobić. Chociaż to jest mój zwykły dzienniaczek. Czy wy widzicie, co tu powstaje? No boskość, absolutna boskość. Połączenie, o, można by było w ogólnie ten niebiesko-fioletowy, ciemniejszy, połączyć z szarością i wtedy by powstał taki burzowy kontrast. Wracam do kontentu i jeszcze tutaj przejadę po granicy. I teraz oczywiście pytanie brzmi, czy potrzebuję w takim razie ponownie palety Blend Bunny Longi, skoro jestem w stanie stworzyć makijaże właśnie taką paletą i plus mam jeszcze oczywiście Bellę niebieską, którą widzieliście już też na kanale. To ta niebieska jest absolutnie przepiękna, ale powiem Wam, że to, co tu się dzieje, również. Zastanawiam się, czy pakować tu jakiś błysk, czy pozostać w macie, bo tu jest ten niebieski, tu jest ten najciemniejszy. O, odbicie światła właśnie na taki niebieski by mi tu pasował, a ten fioletowy błysk to może więcej friendly, a później zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chciałabym go tak rozpracować o, po całości.
Niekoniecznie koncentrując w jednym miejscu, może z wyjątkiem linii rzęs. Jestem bardzo ciekawa, czy marka myślała o takich makijażach, tworząc tę paletę, bo coś czuję, że nie. Wracam oczywiście do kontentu i jeszcze tutaj będę dokładać, żeby było w tym miejscu jednak troszkę jaśniej. Zastanawiam się, co dać w kąciku. Może bym użyła po prostu bieli albo właśnie tego niebieskiego. Wracam jeszcze do czerni, uzupełniam kącik i doblendowuję tam, gdzie jeszcze ewentualnie coś mi się nie do końca podoba. Pod łukiem oczywiście Eveline Variete, pudropodkład, żeby podczyścić jeszcze te granice, żeby nie wydawały się brudne. Od dołu chyba dodam jeszcze troszkę korektora. Ostatnio jakoś grubo leci z tymi makijażami, więc sięgnę po prostu po biały cień z innej palety, ponieważ bardzo mi tutaj brakuje czegoś do rozjaśnienia, więc on poleci poza konkurencją. Mogłabym równie dobrze wykorzystać beż właśnie, ale to wygląda. Mogłabym też skorzystać z beżu właśnie od The Dots, ale go nie zamówiłam z pojedynczą kolekcją. Pod łukiem również biel. Bardzo się cieszę, że udało mi się stworzyć coś innego niż wcześniej tą paletą, chociaż dosyć podobnego właśnie do tego, co robiłam Bellą. Bella zdecydowanie aktywowała we mnie jakieś takie nowe doznania makijażowe. To jest zdecydowanie klimat, w którym chcę jeszcze pozostać. A skończony makijaż z większej odległości prezentuje się następująco. Czy mnie poniosło? No może troszeczkę. Na ustach mam czarną pomadkę od Wibo z tej halloweenowej serii. Nie wydobywałam z niej za bardzo drobinek, ponieważ ona lubi się delikatnie rozwarstwiać, więc po prostu tutaj na środek wklepałam ten sam ciemno-niebieski odcień, którego używałam tutaj na oczach i oczywiście na policzki, tak samo jak i na środek ust wleciał niebieski rozświetlacz od Ofry. Tym samym mamy kolejno mroczno-cmentarno-burzowy look. Bardzo mi się on podoba, bardzo mi się podoba to połączenie. Można by jeszcze się pokusić o jakieś dodatkowe akcenty linerem, ale już nie będę się bawić. Dajcie mi oczywiście znać, co sądzicie i czy spodziewaliście się, że tą paletą uda się stworzyć dokładnie coś takiego. Ile ona ma możliwości, to jestem naprawdę w ciężkim szoku. Jak ten niebieski czy ten przepięknie się łączą z tym czarnym, mm, majstersztyk. W drugim makijażu widzimy się w rozpadającym się warkoczu, tym się nie zajmujemy i myślę, że dzisiaj wykorzystamy może te niebiesko-fiolety. Ja wiem, że używałam ich też częściowo w pierwszym makijażu, ale nie mogę się powstrzymać. Spróbuję dzisiaj zrobić coś bardziej żywego, może wiosennego, bo ponieważ, ponieważ chcę dorzucić troszkę tej zieleni i myślę, że pójdziemy w ten przepiękny błysk, bo jest absolutnie wyjątkowy.
Inglot na oczach zdążył mi zastygnąć już dobry czas temu, ponieważ jeszcze zdążyłam sobie zjeść.
Więc zobaczymy, jak to się będzie lepić, ale póki co <laughs> absolutne szaleństwo, bez zarzutu. Otrzepuję oczywiście pędzel, bo te cienie potrafią się troszkę osypać. Natomiast jak mówię, ja zawsze nakładam mało albo strzepuję, więc mi to zupełnie nie przeszkadza. I delikatnie sobie później wyblenduję tym jaśniejszym niebieskim i przejdziemy oczywiście też do zielonego. Ale ten cień jest przepiękny. Wiecie co? Żałuję, że w tej palecie nie ma takiego typowego fioletu, bo ten z fioletem to by był jakiś absolutny obłęd. Właśnie taka typowa mm, zimowa wersja może? W sumie chciałabym, żeby Dots wypuściło same fiolety. To by było coś przecudownego. Przy okazji, no mają już tą kolorową paletę, która niestety jest wyprzedawana i to kończy się jej termin ważności, to też Wam mówiłam na początku. Więc kurczę, liczę na to, że wypuszczą coś jeszcze, ale obawiam się, że są zbyt mało znani i mają zbyt mały obrót, żeby aż tak szaleć. Sięgam po ten zielony i chciałabym go tutaj może zaznaczyć i ogólnie wjechać na ten niebieski. O, może coś w tym stylu. Hmm, ciekawie to wygląda. Czy będzie mi się podobać finalnie? Nie mam pojęcia. Wracam do niebieskiego. Jeszcze tu dołożę. Jak on jest intensywny. Mm, no przepiękny. Na drugą stronę pędzla oczywiście content, czyli ten jasno niebieskawy. Oba te cienie mają fioletowy ton. Jak on się połączy z tym zielonym? Nieźle. Coś czuję, że ten makijaż też mi zajmie dosłownie chwilkę, bo ten pierwszy zrobiłam dosłownie w dwadzieścia minut. Nie no, moi drodzy, to jest absolutnie przepiękne. Mm, tak, to jest dokładnie ten makijaż. W wewnętrznym kąciku potrzebowałabym żółtego błysku albo w ogóle żółtego cienia, żeby tu jeszcze tak połączyć całe to oko w tym bardzo mocno wiosennym klimacie. Natomiast jedyne co mam, to ten pomarańczowy. Nie wiem, czy on nie będzie za ciemny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O nie, dziabłam sobie w błysk. <laughs> Tak to się kończy gadanie i malowanie. No nic, będę musiała się po prostu osypać też pod drugim okiem, żeby było w miarę symetrycznie. I powiem, że tak ma być, że to jest po prostu nawiązanie do błysku na górnej powiece. Oczywiście sobie damy tamten cień. Nie no, pięknie to wygląda. Czy wy widzicie to morskie połączenie? Uwielbiam tę paletę, po prostu ona daje tyle możliwości. Tak bardzo żałuję, że ona nie jest popularniejsza. Ten pomarańczowy jest dosyć ostry. On może tak troszeczkę i rozjaśnię najwyżej beżem. No nie, żółty by mi tutaj pasował. Ten jest akurat zbyt mocny. On pasuje faktycznie do tych ciepłych tonów. Do śliwy, do czerwonego. Bardzo ładnie to uzupełnia. Zresztą też fantastycznie się łączy z tymi brązowo-szmato-brudnymi odcieniami. Ale czy to wygląda źle? Nie pasuje mi. Wracam do beżu Glam Shopu i tutaj sobie dołożę. I tak jak mówiłam, polećmy z tym niebieskim błyskiem.
Jedyne co, to nie polecam w nich wbijać palca, bo one są delikatne, dosyć płatkowe, więc po prostu łatwo nabrać zbyt dużo na palec, albo pędzel, albo po prostu sobie te cienie rozwalić. A tak delikatnie wklepujemy na palec i pyk na oko. Te różowe drobinki i ta morska baza, no coś niesamowitego. Nałożę jeszcze delikatnie błysku Amuse, bo on jest delikatniejszy. Nałożę jeszcze troszkę na dolnej powiece. Ciekawe jest to, że ten błysk na zielonym odcieniu wygląda, jakby się mienił delikatnie na srebro. No nie, po prostu nie. Patrzę na ten makijaż i dalej brakuje mi żółtego. To, co uzyskam w kąciku, nie jest wystarczające na to, co bym chciała. Więc myślę, że użyję sobie któregoś z tych żółci. Myślę, że zacznę od tego jaśniejszego. Mogłabym też użyć pastelowego żółtego od Belli. Myślę, że też by mi tutaj pasował. Będę kombinować, bo potrzebuję tego odcienia tutaj. Także to wchodzi po prostu poza konkurencją, ponieważ chcę mieć ładny makijaż. A jak tak patrzę na siebie, no brakuje mi tego. Wiem, że też The Dots ma taki multipastel żółto-zielonkawo-różowy, ale nie wiem, czy on by mi tutaj za bardzo różowego nie wybił. Nie używam go jeszcze, więc lećmy z tym.
I spróbujmy, tak? O właśnie, to jest ten akcent, którego mi brakowało. Może jeszcze odrobinkę nad brwią.
Nałożę jeszcze ten błysk delikatnie na dolną powiekę. Skoro i tak wcześniej się tutaj dziabnęłam. Minimalnie jeszcze tutaj wpracuję jeden w drugi. I tak oczywiście już wygląda skończony makijaż z bliska, jak i z większej odległości. Możecie dać znać, co sądzicie. Jednak zmieniłam wewnętrzny kącik, dorzuciłam sobie odrobinę pasteli z Belli Beauty Bar, właśnie Pastel Garden. I powiem Wam, że tak a propos ogrodu, to się czuję właśnie taką wiosenną wróżką w ogrodzie. Ten wewnętrzny kącik dał tu taki klimat. Użyłam tego najjaśniejszego żółtego odcienia i pasuje tutaj. Jest idealny, ponieważ ma delikatnie zielonkawy ton. Ten z Be Perfect jednak mimo wszystko był zbyt taki przykurzony, nawet rozbielony jaśniejszym cieniem nie dawał mi tego, czego oczekiwałam. Potrzebowałam właśnie czegoś dokładnie takiego. Więc kącik już wiecie, na linii wodnej dzieje się bailando, jak zawsze, bo nałożyłam cztery różne kredki, żadna mi nie pasowała. Zaczęłam od białej od Eveline, później poszłam w turkusową od Colourpop, dalej to nie było to. Nałożyłam później Baby Blue od Glam Shopu, właśnie w takim niebiesko, lekko fioletowym odcieniu, ale było mi za ciemno, więc finalnie chyba dalej jest ciemno i dołożyłam liliowo-fioletowy od Eveline i właśnie wiem, co już by mi tutaj pasowało. Żółta kredka. Jako że mi polecaliście kredkę od Lamel, zamówiłam. Górne rzęsy są wytuszowanym czarnym tuszem od Bourjois, a na dole dorzuciłam fioletową od Hean. Wzięłam ten róż i ten rozświetlacz, a na niego dołożyłam odrobinę tego przepięknego wielowymiarowego topera ze Stars from the Stars.
Paletka Moonlight? Jakoś tak. No jak on przepięknie wygląda. Co jakiś czas będzie mi łapał i też fioletowe, troszkę różowe drobinki, ale przede wszystkim teraz w lustrze widzę zieleń i to mi się idealnie komponuje właśnie całym moim okiem. I w tym momencie mam dokładnie te same myśli co ostatnio, czyli patrząc na tą paletę nie widzę tego makijażu, a jak już zaczynamy się bawić, to ona naprawdę na wiele pozwala. Oczywiście nie trzeba było dodawać tego żółtego kącika, spokojnie można by było zostać przy niebieskim, czy dodać białego, czy może po prostu dzióbek zrobić jakimś mniejszym cieniem, chociażby tym niebieskim. Też by to świetnie wyglądało, ale chciałam właśnie postawić na taki dosyć żywy, wiosenny klimat. Dajcie mi znać, co sądzicie i widzimy się w kolejnym makijażu. Moi drodzy, trzeci i ostatni makijaż. Jest dopiero koniec lutego, a ja już czuję, że alergia do mnie się zbliża wielkimi krokami, więc zanim zacznę łzawić, przejdźmy może do dzisiejszego planu. Ale powiem Wam, że tego planu za bardzo nie ma. Chciałabym wykorzystać ten przepiękny, śliwkowy odcień. Może użyję też czegoś z szarości. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zacznijmy może od tego, czy go przyciemnię czernią, czy nie. Zobaczymy.
Nie mam zbyt wielkich planów, więc może polećmy z czymś klasycznym. Ale tym razem chciałabym wyciągnąć chyba to oko na ostro. Ale ten cień jest boski. Jeju. Pigmentacja jak zwykle bez zarzutu. Delikatnie otrzepuję pędzel, dzięki temu nie mam osypki pod okiem. Więc to jest jakieś cudo absolutne. Teraz mogę delikatnie go rozblendować dalej. Jak widzicie, on staje się jaśniejszy. Piękny, po prostu piękny. Myślę, że granice przeczyszczę po prostu beżem. Dzięki temu będę mogła jeszcze bardziej zatrzeć to cieniowanie. Ale już widzę, że tutaj za nisko zjechałam, więc podczyszczę. Ale jak on, jak on się buduje, ja nie mam po prostu słów. Coś przepięknego. A może byśmy wykorzystali ten najciemniejszy błysk? Sięgam po czysty pędzel i będę rozblendowywać granice delikatnie. Mam taki problem, że najchętniej to bym nałożyła ten cień na całą powiekę i tak zostawiła. Jest zbyt piękny. Ale będzie troszkę chyba nudno, <laughs> nie? Więc postaram się jeszcze coś dołożyć. Na skośny pędzelek ten sam cień i chciałabym wzmocnić tutaj tą granicę. O, coś w tym stylu. Czy robię na tym samym cieniu kreskę tym samym cieniem? Tak, a co? Rozblenduję też to tutaj. Myślę, że tak dosyć Obficie, dosłownie resztówkami tego, co było na pędzlu. Zdecydowanie by się przydał tu taki jaśniejszy mauw odcień, więc jak widzicie, ta marka ma właściwie olbrzymie pole do popisu, bo może stworzyć cokolwiek i bardzo mało rzeczy będzie się dublować. Bo co by nie było, mamy tylko tą paletkę, mamy tylko te multipastelowe odcienie, plus oczywiście brązy, no ale brązy to wiecie, brąz jak brąz, pudro podkład z Eveline i oczywiście lecimy. Teraz sobie uświadomiłam, że chyba paletką Search też robiłam bardzo podobny makijaż. No wybaczcie, jak widzicie, ciągnie po prostu do takich klimatów. Więc ym, nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Może dodam błysku, to będzie troszkę coś innego. W samym kąciku nałożę biały odcień. Oczywiście od Cosmic Brushes. Mhm, tak, to będzie tutaj pasować. Może pójdziemy w bordowe rzęsy, burgundowe w zasadzie? Może spróbujmy z najjaśniejszym szarym odcieniem i zobaczmy, czy będzie mi tutaj pasował, bo też się zastanawiam nad tym niebieskim odcieniem, żeby go dodać o w tym miejscu. Ciemniejsza szarość tutaj, jeszcze nie używam najciemniejszego, tylko póki co stopniowo nakładam jeden i drugi. Nieźle to wygląda, jest jakieś takie przełamanie, dzieje się coś ciekawszego, zwłaszcza że ten dół będzie neutralny, a polecę z kolorową linią wodną, ale z drugiej strony jakby dać białą albo czarną, też by super wyglądało. Okej, chyba będę musiała jednak troszkę pojechać tym ciemniejszym też tutaj. I szaj na sam koniec. O, tutaj ciut, ciut, ciut. O, żeby ten najciemniejszy skoncentrował się właśnie w tym miejscu. A jakby tak odrobinkę dodać odcienia content, tylko tutaj, tak na przełamanie. Tak, zdecydowanie tak. Wybaczcie, znowu daję te same odcienie, ale ogólnie testowałam już wszystko z tej palety. Mieliście dosłownie makijaż z każdym jednym cieniem. Połączenie tego cienia i szarości to jest absolutna bomba. Dlaczego ja nie odkryłam tego wcześniej? On się staje taki mocniej fioletowy i bardzo mocno kontrastuje z górą. Sztos. Wzmacniam jeszcze najciemniejszy, szary, czyli szaj. O, mhm. Wracam do Calm, czyli najjaśniejszego szarego. Ok, jednak minimalnie tego najciemniejszego dołożę tutaj. Może tak troszkę. On będzie też nawiązywał niebieskością i fioletem do tego odcinka na dole. Powiedziałam troszkę, daję na całą powiekę. To może jeszcze szybki dzióbek w wewnętrznym kąciku.
I tak oczywiście się już prezentuje wykończony ostatni makijaż. Możecie dać znać, co sądzicie.
Nie mogłam się powstrzymać i musiałam zmaczować oczywiście znowu pomadkę wraz z podstawowym cieniowaniem. Rzęsy jednak w stu procentach czarne, dalej tusz od Bourjois. Pomadka to Golden Rose Long Stay w odcieniu zero pięć. Za to na linii wodnej do znudzenia w kółko to samo, czyli biała kredka od Eveline, na to niebieska od Glam Shopu i oczywiście fioletowa znowu od Eveline. Dzięki temu połączeniu te dwie dają mi właśnie taki fioleto-niebieski odcień, idealnie pasujący do właśnie tutaj cienia w wewnętrznym kąciku. Pora oczywiście na krótkie podsumowanie, jak pracowało mi się z tą paletą, czy może zmieniłam zdanie. Chyba jednak trochę mi się zmieniło, bo z tego względu, że dawno jej nie używałam, zapomniałam, jak ona jest genialna. Do dwudziestego szóstego lutego możecie ją dorwać właśnie w wyprzedaży. Ona teraz chodzi za jakieś czterdzieści pięćdziesiąt złotych, coś takiego właśnie ze względu na bardzo krótki termin. Więc powiem Wam, że mimo wszystko za takie pieniądze taka paleta jest po prostu grzechu warta. Jedyne, co mogę Wam powiedzieć, to tak, te błyski są bardzo drobinowe, one się bardzo osypują. Jeżeli nie lubicie niebieskiej drobinki w tych cieniach, no to uprzedzam, że większość je posiada. Stąd też dla mnie to wszystko tak idealnie po prostu się ze sobą zgrywa, bo co by nie było, w centralnej części mamy te niebiesko-fiolety, które są przecudowne, są niesamowite i właśnie większość tych błysków również do nich fantastycznie pasuje. Ja jestem zachwycona zarówno jakością, jak pracuje ta paleta, naprawdę ona tak łatwo i szybko pracuje. Makijaże wychodzą mi w dosłownie dwadzieścia minut, więc do trzydziestu, żebym sobie jeszcze wykończyła rzęsy, nałożyła linię wodną i tak dalej. No to jest coś niesamowitego. Chciałabym drugą taką paletę, tylko właśnie może w nieco cieplejszej kolorystyce, albo może mniejszą, na przykład dziewiątkę czy szóstkę samych pasteli, to by też było fenomenalne. Naprawdę marka ma bardzo duże pole do popisu i liczę, że coś wyjdzie. I tutaj muszę zacząć też troszkę ponarzekać, bo jakościowo jest petarda, uwielbiam te cienie, natomiast mam problem z tym, jak ta marka jest mało znana i trochę mnie boli, że więksi influ nie szukają właśnie innych marek, żeby znaleźć coś ciekawego i pokazać na kanale, bo to jest zdecydowanie warte polecenia. Natomiast samo The Dots też powinno dostać srogiego kopa, z tego względu, że w socjalach ich teraz prawie nie ma. Wrzucili wyprzedaż. Mogliby chociażby udostępniać storki klientów o tym, kto coś kupił. Ja już co prawda tą paletę kupiłam bardzo dawno temu, ale kurczę, widzicie, jak działa chociażby Monolit. On odpisuje na wiadomości, zostawia serduszka, wiecie, udostępnia storki, czy macie profesjonalny makijaż, full glam i tak dalej, czy po prostu jesteście przeciętnym klientem i zrobicie sobie zwykły makijaż, to też jeżeli wrzucicie na storkę i oznaczycie Monolit, to oni najprawdopodobniej to wrzucą do siebie. Więc to jest taki miły akcent, żeby też zaserduszkować zdjęcie klienta. Wiecie, ja przede wszystkim jestem klientem, więc dla mnie to jest miłe, jeżeli Monolit też to wrzuci do siebie, ale oni wrzucają po prostu wszystko. To jest bardzo dobre zagranie, żeby tworzyć swoją małą społeczność, zdobywać nowych klientów, po prostu mieć dobry kontakt właśnie z kupującym. A tutaj mam wrażenie, że trochę tego brakuje, Bo oni wcześniej co prawda udostępniali zdjęcia właśnie różnych makijaży, ale też nie wszystkich. Nie chodzi o to, żeby oni musieli coś udostępniać, ale żeby był jakiś kontakt, żeby oni mogli budować społeczność, a w tym momencie mam wrażenie, że wrzucili tą wyprzedaż i się w sumie nic nie dzieje. Bardzo szkoda, bo ta paleta jest naprawdę godna uwagi, jest świetna jakościowo, nie będę Wam powtarzać tego czterdziesty raz. W momencie, w którym to nagrywam, chociażby inna marka ma dużą wyprzedaż i po prostu cały czas coś wrzucają, jak nie posty, to rolki, jedno za drugie, cały czas storka za storką, a mój przydługi wywód zmierza do tego, że po prostu się martwię, czy dostaniemy kolejną, tak kreatywną, tak inspirującą paletę, czy nie skończy się właśnie na kolejnych nudziakach, kolejnych brązach, bo okej, fajnie by było zobaczyć jakieś takie cieplejsze tony, może brzoskwiniowe, może różowe, trochę mauw, ale wiecie, koloru też bym mimo wszystko jednak chciała, zwłaszcza że to połączenie jest naprawdę intrygujące i daje bardzo dużo możliwości. Jeżeli szukacie w makijażu czegoś więcej, to ta paleta zdecydowanie to dostarcza. Jak zobaczyliście w moich kilku makijażach, lubię dodać pojedynczy cień z innej marki, z innej palety, ale równie dobrze moglibyście wykorzystać po prostu to, co samo The Dots oferuje. Domyślam się, że Iga chociażby będzie wykorzystywać beżowy odcień. Jeżeli szukacie świetnych kolorów, bardzo ciekawej kolorystyki, bo ona wcale nie jest taka szarobura, możecie chociażby sobie zakryć te cztery cienie i nagle zobaczycie, że ta paleta jest jakaś taka kolorowa, jasna, wiosenna. Więc naprawdę pozostawia dużo możliwości. Jeżeli coś Wam to nie pasuje, to możecie, wiecie, pyknąć z tyłu, pokładać sobie to inaczej. Wyboru macie naprawdę sporo. Możecie stworzyć swoją własną inspirację i ja jestem naprawdę bardzo dużą fanką połączenia tych niebieskości z tym bordośliwkiem, cokolwiek to jest, ten burgundowy odcień jest boski. Więc nie gadam już więcej, paleta jest cudowna. Jeżeli ktoś nie przejmuje się terminami ważności, to macie okazję ją chwycić w absurdalnie niskiej cenie. Ja ze swojej strony serdecznie polecam. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Dajcie mi znać, który makijaż najbardziej Wam się podoba i do następnego.